Halo, halo, cześć, siemano, jestem oczywiście KusarzPL, a ja witam Ciebie, drogi widzu, słuchajcie, drogi widzu, w 16 odcinku z Orcs Must Die, zagrajmy w Orcs Must Die, słuchajcie, i słuchajcie, lecimy, tylko mi tu wyskoczył komunikat, którego muszę wyłączyć, pyk, i słuchajcie, lecimy w wspinaczkę dzisiaj, a później sobie będziemy poprawiać ewentualnie, wiecie, tamten poprzedni poziom i zobaczymy, jak tutaj leci. Dobra. Bierzemy na pewno sobie tak, bierzemy sobie, nie to, nie to, nie to, bierzemy to, bierzemy to, bierzemy to, bierzemy to.
Nędzne dziecko, małe i słabe!
Ach.
Dlaczego nie pozwolisz mi cię uczyć?
To samo mówił staruszek.
Dawno nie grałem w tą grę, w ogóle miałem taką dość sporą przerwę, chyba miesięczną w granie w tą grę.
Pożrę twoje serce i wykąpię się w twej krwi!
Tak też mówił, jak trochę sobie popił.
Skończyłam! Nigdy nie poznasz rozkoszy, jakiej mogliśmy zaznać razem.
Okej.
No dobra, tego nigdy nie mówił.
<laughs> Dobra, to bym sobie też w sumie mógł wziąć i chyba myślę, że weźmiemy sobie też to. Dobra. Teraz jakby to cholera tutaj zrobić, nie? W sensie, wiecie co, ja bym bardziej postawił teraz na tkaczkę może. Okej. Myślę, czy by nie wziąć tego. Okej. Wiecie co, weźmiemy sobie to, tą tkaczkę stali.
Sięgnij do mroku w swym wnętrzu.
500, 1500. Nie to, nie chcę tego, ja chcę to i to. I to.
Stanowczość to ciekawy wybór.
Dobra. I myślę, czy by nie wziąć sobie, słuchajcie, jeszcze zamiast tego sobie nie wziąć miecza, słuchajcie, żeby napieprzać ich tam, wiecie, mieczem ostro i jebudu. I teraz tak, postawiłbym na razie na łuczników, żeby mieć tutaj ich dużo. Tylko ich bardziej chyba sobie damy tutaj, słuchaj, tak mi się zdaje.
Wskaż mi kierunek. Jestem gotów, by służyć. Wskaż mi cel.
Tak, raz, dwa, trzy. Tutaj też.
Wskaż mi kierunek. Służę zakonowi. Wskaż mi cel. Służę zakonowi.
Nawet czterech. Okej, i oni lecą z dwóch stron, dobra. Także nie pozostaje nam nic innego, jak po prostu się z nimi napieprzać. A z tego widzę, to oni sobie tutaj nie zdradzą. I to będzie bardzo ciężki poziom. Ojoj, oj. Idą, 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 idą. O kurde.
Okej. Co jest? Gdzie jest jeszcze? A tu jest gościu, ty.
Najlepszy mag bitewny w historii!
Okej. Jakie dziwne w ogóle. Łucznicy mi wszyscy padli, słuchajcie, więc chyba sobie postawimy na paladyna. Na dwóch paladynów tutaj, słuchajcie. Dobra, lecimy. Wezmę sobie potkę. Okej. Dobra. Oj, chyba sobie tam nie dają rady, muszę im pomóc. Muszę im bardzo pomóc. Zostawcie moich paladynów. Wy potwory. Oni sobie dają radę, słuchajcie. Dobra, słuchajcie, więcej paladynów to jest to. Dobra. I teraz lecimy na tamtą stronę. Musimy 13 fal, słuchajcie, przetrwać. Ale z tego, co mówił mi Bizonek, to dodatki są łatwiejsze. Lecą z góry. Atak powietrzny. A, tak się namierzało, okej. Dobra. Pięknie, udało się. Dobra, menu tkaczek. Wszystkie pułapki ładują się.
Wróć, gdy będziesz gotów.
Spoczko, tylko ja nie mam żadnych pułapek, co nie? No bo nie używam. Ale jak myślę, że jak dam sobie tutaj dużo paladynów. Okej. I damy sobie jeszcze jednego łucznika tutaj, słuchajcie.
Jestem gotów, by służyć.
To będzie dobrze. Bo oni tutaj sobie żyją. A, bo teraz tutaj... O kurde, patrzcie, jak to jest ładne, nie?
Jak to łucznik poległ? Niemożliwe. O nie, bo przecież tam jest ogr też. O cholera jasna. Dobra, udało się. Pięknie. I teraz tak, więcej łuczników bym tam dał, słuchajcie. Albo dać tu paladyna, słuchajcie, pyk. I słuchajcie, jednego łucznika.
Należy do ciebie.
Dobra, idę się tam z nimi bić tutaj. Poszli. Chodźcie do mnie, pobawimy się. Dawaj, dawaj, dawaj. Holy shit. Oj, udało się. Ojojoj, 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 ale było blisko, ojojoj. Dobra. Czasem pułapki się ładują szybciej, to nie chcę.
Ciekawy wybór.
Damy sobie tutaj, słuchajcie, dwóch paladynów, słuchajcie, i jednego łucznika jeszcze.
Jestem gotów by służyć.
Dobra. Dobra. Bardziej tutaj potrzebuję pomocy. Lecą, dolatują już tam. Holy shit. Ej, to już jest przerąbany poziom, bo dopiero siódma fala, słuchajcie, jest. O kurde. Słuchajcie, wiecie co? Ja się zabezpieczę w razie W i ja sobie tutaj też dam łuczników, słuchajcie. Tak chociaż
Mój łuk należy do ciebie.
limit strażników osiągnięty. Holy shit. A mogę dać paladyna jeszcze? Halo, paladyn? <gasps> Nie mogę. O nie, to szlak.
Dobra, to pasowałoby. No dobra, no, kupię sobie to wszystko, no i tyle.
Jeszcze tu wrócisz. Wróć, gdy będziesz gotów. Ciekawy wybór. Wróć, gdy będziesz gotów.
Wszystkie pułapki. Dobra, zaczekajcie, to zamontujemy sobie tutaj jakieś pułapeczki, nie? Tutaj sobie dam na przykład pułapkę i tutaj damy pułapkę, słuchajcie. A, za mało pieniędzy, dobra, no to słuchajcie. Nie pozostaje nam nic innego, jak uwolnić tą hordę, co nie? Tam jest ich dużo, więc sobie dadzą radę. Tu się bym bardziej martwił. Lecę, słuchajcie, do góry od razu.
Mógłbym tak cały dzień!
No i super. Nikt nie umarł, więc jest dobrze. Ale dużo pieniędzy strasznie mamy, o kurde. Okej.
I po robocie.
I po robocie. Dobra. Tu sobie damy jedno, słuchajcie. I tu sobie damy drugie. Dobra. Let's go, słuchajcie. Ja się zajmę tymi tutaj smokami.
Okej. Pięknie, ale tamten jeszcze żyje. Ej, słuchajcie, dobrze jest. Patrz, ile mamy kasy w ogóle. Nie mogę za nic kaczki innej dać? Chyba nie mogę.
Ciekawy wybór.
No dobra, no skoro nie mogę, to będę musiał to jakoś poumieszczać inaczej, słuchajcie. W sumie mamy tyle kasy, że się mogę bawić. No i tyle starczy. Okej. O, o. Okej. Straciłem, słuchajcie, paladynów moich. O, fuck. O nie. Dawaj. Pięknie, dobra. Udało się. Wiecie co, damy sobie tego tutaj więcej. Okej, dajcie mi tylko sekundkę. Okej, let's go. Dobra, lecę do góry. Szybko. Nie, nie, nie tu, nie tu, bo dolatują. Ej, jest to przedostatnia fala, słuchaj, nie mogę tak się dać poddać. Dawaj go.
Dawaj. Pięknie. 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 Super, udało się. Dobra. To teraz tak. Słuchajcie, no. Jak to mówią? Strzelaj. Let's go. <laughs> Jak to mówią, let's go, słuchajcie. Dobra.
Paladyn poległ!
O, jak to poległ paladyn?
Paladyn poległ! Łucznik oberwał! Wstrząśnięte i zmieszane!
Udało się.
Plus zadźgane!
O Jezus Maria, udało się. <laughs> Jejku. Dobrze, słuchajcie, udało się. O Jezus, jakie to jest ciężkie i to pod koniec jest naprawdę ciężkie, dobrze Bizon mówił. Menu kampanii, słuchajcie, sobie damy. I mamy, słuchajcie, a Bizon 100 tysięcy zdobył. Dobra, widzowie, to było tyle z tego odcinka. Dzięki serdecznie za oglądanie. Będziemy sobie robić pojedynczo i później, słuchajcie, lecimy do DLC, bo to są DLC bodajże. Będzie wtedy DLC, także dzięki, trzymajcie się i elo elo.